No dzisiaj to chyba jakiś zlot klasyków jest. Jaguar X J S. Pod sklepem. Spotkany. Bardzo długa maska. Ja wiem, ile ona ma, może prawie, <laughs> prawie dwa metry. Chromowane y, lusterka oraz klameczki. Z tyłu nawet jest troszeczkę miejsca. Proszę zwrócić uwagę, jak fajnie wkomponowany wlew paliwa, tak tutaj pod ten słupek. A tu mamy Maserati, <laughs> proszę bardzo. To jest jeszcze coś lepszego. Jestem w szoku, że takie rzeczy to ja pod sklepem dzisiaj spotkałem. Jak biało w środku jest. Fajne ma przełączniki, takie dźwigienki. Jakie tu są eleganckie felgi, nie wierzę. Nie wierzę. I te wloty tutaj na błotniku. Podniesione lampy. Maserati. Dobra, ja jadę Polonezem. I to jest fura.